W dniu dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku na dworzec kolejowy w Wieleniu wjechał parowóz prowadzący pociąg specjalny o nazwie Skansen. Mieszkańcy Wielenia gościli parowóz O L czterdzieści dziewięć, numer pięćdziesiąt dziewięć, rok produkcji tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci, który na stałe pracuje w parowozowni w Olsztyn. Pociąg specjalny, którego widzimy, przyjechał dzięki staraniom organizacji Turkopol, turystyka kolejowa. Trasa przejazdu pociągu zaczynała się w Kościerzynie, przez Piłę, Wieleń, Krzyż do Poznania. Organizator na swojej stronie internetowej turkopol kropka p l informuje miłośników pary i kolei żelaznej, gdzie i kiedy planuje kolejne przejazdy. Zapraszamy.